Zbrodnia na poniedziałek. Czyta Wojciech Chmielarz.
W dzisiejszym odcinku cofniemy się do lat 20., do słonecznej Kalifornii i opowiem Państwu o pierwszym skandalu w historii Hollywood. To był taki skandal, który mam wrażenie, że dzisiaj również zrobiłby ogromne wrażenie i trafiłby na pierwsze strony gazet, a raczej na czołówki portali internetowych, rozgrzewałby Facebooka i Twittera. Bo co się stało? Mamy bogatego aktora, który jest na absolutnym szczycie. Mamy młodą aktorkę, piękną kobietę, która marzy o zrobieniu kariery na wielkim ekranie. Mamy szaloną imprezę w luksusowym hotelu, a na niej brutalny gwałt i straszną śmierć kilka dni później. A wreszcie proces stulecia. Aktorem, o którym wspominałem, był Roscoe Arbuckle. Dzisiaj jest to postać prawie zapomniana i mam wrażenie, że on w ogóle w Polsce jest nieznany. Natomiast wtedy to była jedna z największych gwiazd Hollywood. To był potężnie zbudowany mężczyzna, otyły, który występował jako Fatty Arbuckle. Fatty, czyli taki grubasek. Jakiego pojawienie się w Fabryce Snów wspominał Mack Sennett, to był taki reżyser i producent, który był szerzej znany jako król komedii. I on ich pierwsze spotkanie wspominał tak. Ogromny mężczyzna wbiegł po schodach tak lekko jak Fred Astaire. Był ogromny, otyły, po prostu tłusty. Nazywam się Arbuckle, powiedział Roscoe Arbuckle. Nazywaj mnie Grubasek. Jestem tutaj z grupą teatralną. Jestem komikiem i akrobatą. Ale dałbym sobie dobrze radę w filmie. Co myślisz? A potem, bez żadnego ostrzeżenia, zrobił kilka lekkich kroków, klasnął w dłonie i zrobił salto do tyłu jak cyrkowa akrobatka. No i faktycznie zachwycony Sennett zatrudnił Arbuckle i aktor zaczął robić niewiarygodną karierę. Mówi się, że w swoim czasie był drugim najpopularniejszym aktorem na świecie, zaraz po samym Charlie Chaplinie. Zresztą obaj panowie się znali. Gdzieś znalazłem nawet plotkę, że Arbuckle uczył Chaplina grać, szkolił go w sztuce komedii. Na pewno Arbuckle odkrył taką kolejną wielką gwiazdę tego pionierskiego okresu Hollywood, czyli Bustera Keatona. Wielka legenda srebrnego ekranu, w Polsce też tak sobie słabo znany, natomiast No, postać pomnikowa w historii Hollywood i w Stanach Zjednoczonych. I co się dzieje dalej? No, Arbuckle występuje w filmach, w dziesiątkach filmów niemych, zarabia ogromne pieniądze, a w 1920 roku podpisuje kontrakt z wytwórnią Paramount, którym zgadza się zagrać w 18 filmach na przestrzeni 3 lat za astronomiczną wtedy sumę 3 milionów dolarów. We wrześniu 1921 roku Roscoe Arbuckle wraz ze swoimi przyjaciółmi Lowellem Shermanem i Fredem Fishbackiem, to byli obaj aktorzy i reżyserzy, pojechali do San Francisco na przedłużony z okazji Święta Pracy weekend. Tam w hotelu wynajęli 3 pokoje, 2 dla siebie i jeden, żeby urządzić w nim przyjęcie. I w sieci dzisiaj można znaleźć zdjęcie przedstawiające ten pokój, w którym odbyło się to przyjęcie. Zdjęcie jest czarno-białe oczywiście, natomiast no, ten pokój wygląda tak, jak się można spodziewać. To znaczy, to nie jest tak, że aktorzy w latach 20. byli jakoś grzeczni, to były takie przyjęcia on. Nie, ten pokój jest absolutnie zdemolowany, jakby przeszło po nim tornado albo jakaś grupa rockowa. I teraz tak, na tym przyjęciu pojawiło się kilka kobiet. Część przyszła tam sama, część została zaproszona przez naszych aktorów. I w tej grupie była 26-letnia aktorka Virginia Rappe. No właśnie, taka postać nieszczęśliwa. Aktorka to jest też trochę duże słowo, bo ona co prawda występowała w filmach, pojawiała się w gazetach, natomiast wielkiej kariery nie zrobiła, nie przebiła się i ona też miała bardzo nieszczęśliwe życie, to znaczy była opuszczona, samotna, bardzo wcześnie rozpoczęła życie seksualne, co skutkowało bodajże 5 aborcjami. Była w związku z mężczyzną, który ją to porzucał, to znowu przygarniał. No dużo się działo i jej życie było bardzo, bardzo gwałtowne i tak jak wiele aktorek w tamtym okresie dorabiała prostytucją. Co się dalej wydarzyło? Podczas tego przyjęcia Virginia Rappe została znaleziona w łazience. Wymiotowała. Został do niej sprowadzony doktor, który podejrzewając zatrucie alkoholem, dał jej morfinę, żeby się uspokoiła. Jej stan jednak się nie poprawiał i dziewczyna trafiła do szpitala. Tam jej przyjaciółka, z którą ona przyszła na przyjęcie, i była to Bambina Maud Delmont, powiedziała lekarzom, że dziewczyna została zgwałcona przez Roscoe Arbuckle.
I Virginia zmarła niestety kilka dni później. Powodem jej śmierci był pęknięty pęcherz moczowy. Prokuratura bardzo szybko zatrzymała aktora i początkowo chciano mu postawić zarzuty morderstwa, co mogło skutkować trafieniem na krzesło elektryczne, bo to groziła mu kara śmierci. Potem te zarzuty zmieniono na doprowadzenie do śmierci i aktor trafił do aresztu. Tam został odwiedzony przez swoją żonę Mintę Durfee, która według opowieści zadała mu jedno pytanie, czy on cokolwiek ma wspólnego z tym gwałtem, czy faktycznie coś zrobił tej aktorce. Aktor zaprzeczył i to wystarczyło, żeby żona mu uwierzyła. Natomiast prokuratora twierdziła, że aktor zgwałcił Virginię, zgwałcił ją w brutalny sposób, między innymi penetrując ją kawałkiem lodu lub butelką. Dziewczyna miała próbować uciekać, o czym miały świadczyć odciski palców na klamce od pokoju, ale Arbuckle ją złapał. Jego waga była tak wielka, że kładąc się na Virginii, zmiażdżył jej pęcherz moczowy. Historię natychmiast oczywiście podchwyciła prasa i trafiła ona na szpalty gazet w całym kraju, stając się absolutną sensacją. I, jak się można spodziewać, kariera Arbuckle'a zaczęła się sypać. Wytwórnia zerwała z nim kontakt, z kin wycofano filmy, które już powstały, a publika żądała kary śmierci. Jak powiedział sam aktor, absolutnie nie rozumiał, co się stało, bo w jednej chwili z faceta, którego wszyscy kochają, stał się facetem, którego wszyscy kochają nienawidzieć. Natomiast problem z tą sprawą polega na tym, że najprawdopodobniej do żadnego gwałtu nie doszło. No dobra, i teraz to i zaczynajmy od początku. Jako pierwsza o gwałcie poinformowała wspomniana Bambina Maud Dermont. No i to jest kobieta, która miała pokaźną kartotekę. Szybko się okazało, że ona się zajmowała stręczeniem kobiet. I jedną z jej takich ostatnich przestępczych aktywności było takie oszustwo, a właściwie szantaż, w którym ona najpierw wysyłała młode dziewczęta na przyjęcia, gdzie bawili się bogaci producenci filmowi, aktorzy, reżyserzy, a potem te dziewczęta oskarżały ich o gwałt. No i ci aktorzy, żeby ta sprawa nie zniszczyła ich kariery, godzili się zapłacić jakąś tam sumę za milczenie tychże dziewcząt. Prokuratorem natomiast był i osobą, która stawiała Roscoe'owi zarzuty, był niejaki Matthew Brody.
Bardzo ambitny prokurator z San Francisco, który w przyszłości planował się ubiegać o stanowisko gubernatora Kalifornii. No jak możemy się domyślać, wygrana w takiej sprawie, skazanie sławnego aktora, no mogło sprawić, że mogło mu w tym wydatnie pomóc. Tak, to była taka sprawa, że no naprawdę mogło jego nazwisko sprawić, żeby było bardzo głośne, żeby Matthew Brody stał się sławny w całym kraju i bardzo mogła mu w tej karierze politycznej pomóc. Żeby nie było, to też nie jest do końca tak, że to był jakiś strasznie zły człowiek. Chociaż jak zobaczymy, podczas procesu sądowego zrobił kilka takich bardzo kontrowersyjnych rzeczy. Natomiast Matthew Brady między innymi walczył o uniewinnienie Toma Mooneya i Warrena Billingsa. To było takich dwóch mężczyzn, którzy zostali oskarżeni i skazani za zamach bombowy z 1916 roku, kiedy na takiej paradzie, która miała zachęcać Amerykanów do przystąpienia do I wojny światowej, wybuchła bomba, zginęło wtedy 40 osób. Matthew Brady uważał, że oni są niewinni, walczył o ich uniewinnienie. No i w końcu oni faktycznie zostali uniewinnieni i wypuszczeni z więzienia w 1939 roku. Brady też bardzo aktywnie walczył z korupcją w policji w San Francisco. No, ale tutaj jakby nie zachował się jak bohater, nie zachował się jak osoba, która miałaby strzec prawa, bo no, posunął się do takich bardzo kontrowersyjnych ruchów, jak już wspominałem. Znaczy, zacznijmy, wróćmy od pani Bambiny Maud Delmont. Ona tam też wyszło szybko na jaw, że ona wysłała do swoich prawników taki telegram, w którym napisała im, że mamy Roscoe Arbuckle, paliśmy go, jak go przyciśniemy, to możemy wycisnąć z niego sporo pieniędzy. Jej wersja też całej historii zmieniała się tak często, że koniec końców ta kobieta, od której to wszystko się jakby zaczęło, no nawet nie wystąpiła na procesie, a właściwie nie wystąpiła na żadnym z trzech procesów, które toczyły się w tej sprawie. Ona potem to spróbowała, jak to się dzisiaj mówi, monetyzować i jeździła po Stanach Zjednoczonych z takim show, gdzie się przedstawiała jako kobieta, która doprowadziła do zarzutów w sprawie aktora, w sprawie Arbuckle'a i o wszystkim opowiadała. Jakie prokuratura przedstawiała dowody? No, mieliśmy zeznania tam lekarzy, którzy twierdzili, że ten pęcherz moczowy musiał pęknąć z powodu jakiegoś nacisku z zewnątrz. No i ci sami lekarze potem jednak zmieniali zdanie.
Technik kryminalistyki z San Francisco twierdził, że znalazł w pokoju na klamce odciski palców i Arbuckle'a, i Virginii Rappe, co miało właśnie świadczyć o tym, że ona próbowała uciekać, on ją przytrzymał i tak dalej. To zeznanie, ten dowód został jakby wyśmiany przez pokojówkę, która sprzątała ten pokój i powiedziała, że bardzo jest mało możliwe, żeby jakiekolwiek tam odciski zostały zachowane, ponieważ ona ten pokój bardzo dokładnie wysprzątała przed przyjściem techników kryminalistycznych. Mieliśmy też bardzo ważnym świadkiem była taka modelka, przyjaciółka zmarłej, niejaka Betty Campbell, która zeznała, że widziała, jak kilka godzin po tym domniemanym gwałcie Roscoe Arbuckle chodził uśmiechnięty i zadowolony z siebie. No ale potem podczas przesłuchania przez obronę wyznała, że została do tych zeznań zmuszona przez prokuraturę, także Matthew Brady zagroził jej, że oskarży ją o krzywoprzysięstwo, jeśli ona zezna inaczej. Kolejnym świadkiem był niejaki Jess Norgard, który był strażnikiem w studio filmowym. I on zeznał, że kiedyś Roscoe Arbuckle chciał za łapówkę dostać od niego klucze do garderoby pani Virginii Rappe. On mu wtedy odmówił. No, ale się okazało, że pan Norgard ma sam bardzo poważne kłopoty z prawem, jest oskarżany o napaść seksualną. No i było takie domniemanie, że Brady zaproponował mu złagodzenie wyroku, złagodzenie kary, jeśli on zezna to, na czym panu prokuratorowi Brady'emu zależało. No i wreszcie jakby najważniejszym świadkiem oskarżenia w tej chwili była niejaka Zay Prevon, kolejna aktorka, modelka, która była na tym przyjęciu, była przyjaciółką Virginii i ona zeznała, że Virginia powiedziała jej przed śmiercią, że Roscoe mi to zrobił, Roscoe mnie skrzywdził. No, tak zeznała podczas pierwszego procesu, podczas drugiego procesu zmieniła zdanie, powiedziała, że nic takiego się nie zdarzyło, a podczas trzeciego procesu, no w tym trzecim procesie nie wzięła udziału, ponieważ opuściła kraj i znalazłem też taką wersję, że ona z tego kraju uciekła przed policją z jakiegoś powodu, ale z jakiego niestety nie wiem. Wersja Arbuckle była taka, że on wszedł do pokoju, znalazł w łazience Znalazł w łazience Virginię Rappe, która wymiotowała. Był przekonany, że ona zatruła się alkoholem, zaniósł ją do łóżka. Tam ona wpadła w jakąś histerię i tutaj pojawia się ten lód, który miał ją zgwałcić. To znaczy on podobno, Buster Keaton powiedział mu kiedyś, że żeby przekonać się, czy ktoś faktycznie wpadł w histerię, czy udaje histerię, to trzeba mu przyłożyć lód do uda. I Roscoe Arbuckle tak miał zrobić. No okazało się, że pani Virginia Rappe naprawdę w tą histerię wpadła. Roscoe był wściekły. Tak? Tutaj na pewno wiemy, że nie zachował się ładnie. Zaczął krzyczeć, że Virginia ma się zamknąć albo ją wyrzuci przez okno. No oczywiście do niczego takiego nie doszło, a potem opuścił pokój. Przez cały ten czas twierdził, że nigdy nie przebywał z Virginią Rappe sam na sam. Cały czas ktoś był z nim w pokoju, cały czas ktoś im towarzyszył. No a potem następnego dnia, to tak jak opowiadałem, został zawołany doktor, ona dostała morfinę, trafiła do szpitala i zmarła. Podczas dwóch pierwszych procesów nie doszło do skazania ani do uniewinnienia. Podczas pierwszego procesu 10 ławników głosowało za uniewinnieniem Arbuckle'a. Dwóch było za uznaniem go winnych, nie potrafili się dogadać i proces został zawieszony. Rozpoczął się drugi proces, gdzie adwokaci Arbuckle'a bardzo agresywnie potraktowali świadków oskarżenia. Byli bardzo pewni swego, bardzo pewni wygranej, do tego stopnia, że nie powołali Arbuckle'a na świadka, on nie zeznawał w tej sprawie, nie wygłosili też mowy końcowej i to się bardzo zemściło, bo w tym drugim procesie wynik był dokładnie odwrotny, to znaczy 10 osób było przekonanych, że Arbuckle jest winien, dwóch było przekonanych o jego niewinności i dzięki temu nie został skazany. Rozpoczął się trzeci proces, tutaj już obrona nie popełniła żadnych błędów, Arbuckle wystąpił na tym procesie, zeznawał. Tutaj przysięgli udali się na obrady. Te obrady, jak przeczytałem, zajęły dokładnie 6 minut, z czego 5 minut zajęło napisanie przysięgłym przeprosin. To się bardzo rzadko zdarza w amerykańskim systemie, bo przysięgli uznali Arbuckle'a za niewinnego i przepraszali go jakby w imieniu wymiaru sprawiedliwości, że musiał się znalazł się w tej sytuacji, w której został oskarżony i musiał przejść przez tą gehennę procesu. Został uniewinniony, natomiast, no cóż, jego kariera filmowa była skończona. Nigdy nie udało mu się jej odbudować. Duża była w tym wina prasy brukowej, no, która zrobiła z niego potwora, co zresztą było bardzo łatwe, ponieważ no, Virginia Rappe była taką drobną, ładną kobietą.
Jak powiedzieliśmy, Roscoe Arbuckle był potężnym, otyłym mężczyzną. I nawet jeden z jego przyjaciół posunął się do twierdzenia, że z powodu swojej masy, z powodu swojego wyglądu, jest na straconej pozycji. William Hearst to był taki magnat prasowy, pionier tabloidów i pierwowzór obywatela Kane'a z filmu Orsona Wellesa. Twierdził, że zarobił na tej sprawie więcej niż wtedy, kiedy jego gazety poinformowały o zatopieniu Lusitanii. Lusitania została trafiona torpedą podczas I wojny światowej i to był jeden z powodów, dla których Stany Zjednoczone jednak przystąpiły do wojny. Oficjalnie w obronie Arbuckle'a głos zabrał Charlie Chaplin, który nie wierzył w winę komika, uważał, że ktoś taki jak Roscoe Arbuckle nie mógłby się posunąć do gwałtu, ani w ogóle jest niezdolny właściwie do przemocy. Także Buster Keaton, przyjaciel, jak już wspomnieliśmy, Arbuckle'a, wystąpił w jego obronie, co się bardzo zresztą notabene nie spodobało wytwórni, która go wtedy zatrudniała. Roscoe Arbuckle przez lata potem nie mógł wrócić na ekran. Stracił dom, stracił pieniądze. Podobno na adwokatów wydał 750 tysięcy dolarów. To znaczy nawet w współczesnych czasach to jest taka kwota, która powoduje zawrót głowy. Rozwiódł się ze swoją żoną, potem znowu się ożenił, potem znowu się rozwiódł. Jedyną pracą, jaką mógł zdobyć, to była praca pod pseudonimem jako reżyser. Natomiast w latach 30. jakby karta znowu zaczęła się odwracać i szczęście zaczęło się do niego uśmiechać. W 1932 roku wrócił na ekran i zagrał w kilku komediowych krótkometrażówkach. One najwyraźniej zostały na tyle dobrze przyjęte, że podpisał kontrakt z wytwórnią Warner Bros. Na udział w pełnometrażowym filmie. Z tej okazji wydał kolację dla przyjaciół, gdzie świętował swój sukces, a po powrocie do domu w nocy zmarł na zawał serca. W chwili śmierci miał 46 lat. To była Zbrodnia na poniedziałek. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.